Jakiś obcy kot tutaj. Jakiś obcy kot tutaj biegnie. Dzień dobry, dzień dobry. W ten zimny i mokry poranek Wielkiej Soboty. Jeśli ktoś by się pytał, to mi jest zimno. Jest parszywie zimno. Woda w wiadrze chlupie. Jest parszywie. Wcale mi się to nie podoba. No ale cóż, na pogodę nie ma rady, jest jaka jest i trzeba ją przyjąć taką, jaka jest. Roboty dużo, jak widać. Tutaj to wszystko chcę wyczyścić, jakoś ogarnąć. Po tej stronie trzeba będzie przesadzić juki, te tutaj, które są, plus tutaj są jeszcze tulipany, więc też jeszcze trzeba będzie przesadzić, no i przenieść ten biedny zielnik na tą stronę i tutaj będzie wszystko właśnie tak bardziej kwietnie i tym podobne. Taki jest plan. No plus oczywiście zadbanie o ogród. Tam z daleka, nie wiem czy widzicie, tam jeszcze czosnek siedzi w ziemi. Zobaczymy, jaki jest. No, to w takim razie ja uciekam karmić najpierw zwierzaki, czyli to całe uszato pierzasto-rogate towarzystwo, a potem trzeba przygotować się na świąteczną wyżerkę. No nie. No to na razie. W takim razie.